Także, drodzy Państwo, za chwilę zaś pytania konkursowe będą nietrudne, ja wam ulotki ôzdōm. No to słuchajcie, pani, bo sobie pierwszeństwo, czekajcie, włączymy, żeby działało. Jak będzie pikało, to wiecie, za co znaczy, nie? Dobrze po rękach ty zjedziecie, bo słuchajcie, najgorzej, jak się chłop trafi chłop z dwoma lewymi ręcami. Ale rąk się nie sprawdzała. No, baby to tak sprawdzają, byle jak, jak się już mają wejść za mąż. Trzy podniesienie rąk. Dwie lewe ręce, one wylŏzają z łokeju. O Jezus Maryjo, jaka to pikło. Boże mój, pikło w takim miejscu, to trzeba się zastanowić. Śmiało wiecie, co tam na dół, możecie wybrać. Drodzy Państwo, my tu tak się bawimy troszeczkę, też możecie sobie przyjść, zrobić zdjęcie na quadzie. Można do pana Jarka iść, zależy, też możecie pojeździć. Piyknie pytōmy, bydźcie tu za chwileczkę, Wojtek przyjedzie, przewiezie państwa po mieście kawałeczek. Ino Wojtek, nie jedź za daleko, bo tu chętnych dużo.
Przyjemnie kołysa się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie, radosno płynie śpiew, że szumi, szumi woda i młoda szumi krew.
Tak, no coś takiego, to jest małe, za około 40 centymetrów.
Zjeżdżam jeszcze.
A nie boi się pan, że pana udusi?
Nie, nie, dusi tylko kolano, nie? Tylko szczury i myszy. To, co jest w stanie zrobić.
Za zakupy powyżej 10 zł, bo do niektórych produktów mamy niespodzianki. 5 dni do
No, na razie.
Drapiemy za uszkiem, żeby się uśmiechała. Zawsze dla swojego faceta dobry humor miała. Poczekaj, jeszcze jedno na góralsku.
Idziemy w stronę auta.
Látom, inkább hogy viszonylag legyen rajta.